Cześć kochani, jak tam wasze spacerki? <laughs> Ja wchodzę do parku i takie rzeczy dookoła. Widzisz to? Pięknie jest. I ptaki śpiewają. Jestem po zajęciach z Vedic Art w kursie nauczycielskim, w którym biorę udział jako uczestniczka. Ach, dobrze jest sobie odświeżać różne rzeczy, spojrzeć na nowo na to, co już wielokrotnie doświadczałaś, prowadziłaś, prowadzisz. Spojrzeć to nowym okiem, z innej perspektywy. W prowadzeniu <laughs> dać się prowadzić. Powiem Wam, że jestem właśnie pomiędzy prowadzeniem kursu z Vedic Art. Mam uczestniczkę w indywidualnym prowadzeniu. Właśnie e, jesteśmy w połowie kursu. E, kobieta bierze udział w kursie czterodniowym i miałyśmy spotkanie w czwartek i piątek. Tak się przysłuchuję, bo tutaj szeleści, coś chodzi pomiędzy tymi kwiatami. Jakaś mała istota. Ptaszek jakiś. Kos, wygląda na kosa. Tak, i śpiewają. Więc ja jestem w tym kursie z kobietą, która wzięła udział w czwartek i piątek i dalej będzie kontynuować w poniedziałek i wtorek. <laughs> A pomiędzy sama wchodzę w rolę uczennicy w prowadzeniu z Pauliną Mazurek, koordynatorką Vedic Art w Anglii. Paulina jest teraz w Szwecji, więc spotykamy się tak międzynarodowo w gronie Polek w różnych częściach Europy. Daje możliwość taką właśnie spotkanie na Zoom. Ja też te zajęcia prowadzę online'owo. Widzimy się, słyszymy podczas spotkań właśnie przez aplikację internetową i mam też takie poczucie, że to jest w dużej bliskości, bo każdy warsztat wygląda inaczej, jest dostosowany do uczestnika i ja też się uśmiecham do tego, jak um, te warsztaty są indywidualnie dopasowane do każdego, do tych potrzeb indywidualnych, z którymi dany uczestnik, uczestniczka przychodzi na zajęcia. To jest niezwykłe. Jak ten Vedic Art jest modalny, jak taki elastyczny, a jednocześnie no, uniwersalny. Uniwersalny. Dający bardzo dużo możliwości spojrzenia na to, z czym jesteś, gdzie jesteś, kim jesteś, a jednocześnie później się okazuje, że wszystko jest <laughs> tak spójne w jedności. Tak, także dziesiątego maja startuję z kolejnym cyklem. Jest grupa, jak masz chęć, zapraszam Cię, weź udział. Od dziesiątego maja startujemy z kursem w takim cyklu dziesięciu spotkań i będziemy widzieć się co wtorek o godzinie osiemnastej do dziewiętnastej trzydzieści. Jeżeli jesteś na drugim stopniu, to do godziny dwudziestej, bo też takie uczestniczki mam. Wtedy spotkanie prowadzę równolegle dla pierwszej i drugiej grupy, z tym, że w, dla uczestników w drugim stopniu zostajemy pół godziny dłużej. Tutaj trochę więcej odnosimy Vedic Art do życia. A jednocześnie ja wspominam o tym, że naprawdę poszczególne lekcje możemy cudownie wykorzystać do tego, co jest w danym momencie w naszym życiu. Mm, tak, bo to jest narzędzie, które może nam dać ogromną radość z życia. Jak tylko masz chęć zaprosić radość, lekkość, świeżość, kreację, która i tak już jest, tylko czasem o niej zapominamy albo sobie nie pozwalamy. No, to Cię zapraszam. Przyjdź, dołącz, skorzystaj i miej dobry dzień. Wszystkiego dobrego dla nas.